Siemaneczko ludziska, tutaj Szaraczek M C. O, klucze nawet przyszły. E, tego. E, siemaneczko, tutaj Szaraczek M C.
No, fajnie.
Dzisiaj zaczynamy odcinek z R G M C. Taki roleplay, życie. Ze mną jest Blue i też youtuber, którego polecam oglądać jego kanał. Link będzie w opisie. Przywitaj się, Blue.
Hello.
No. Juliano, Jano, dwa dwa Jano.
To małe, ale mocne.
No, przywitaj się, Staszu.
To...
No. I dzisiaj y, y, tego rozpoczniemy na, nasz od...
Patrzcie. Patrzcie, patrzcie, tak.
Zaczniemy nasz odcinek od skakania. Pa ludziska.
Patrzcie, patrzcie, jak się dla was poświęcam.
Kurde, zginę zaraz. Nie.
Uuu.
Pójdziemy za jeden sekund. Dobra, dobra, teraz już mogę.
Ludzie, nie mam featherfallingu, nie mam featherfallingu. To jest dwieście kratek spadłem.
<laughs> A ja mam.
Dwa, dwa H P zostało, dwa H P.
Jeszcze na dobry start, ludzie. Będziemy otworzyć klucze. Klucze.
Weź na Warp Premium.
Już jestem. Ogólnie mam bardzo mało H P, gdyż skakaliśmy dużo mi się.
O Jezu.
Wiecie, albo poczekajmy chwilę sobie i zaraz otworzymy, okej?
Jeszcze otwieram. O, ale mi
Ja już
Okay? Poczekam chwilę.
gówno wypadło.
ogólnie mam fajne bardzo rzeczy.
Ale mi gówno wypadło.
Ja, chodź, chodź, na to, chodź na latającą wyspę, to ja wam pokażę.
To, to poczekajcie, ja, ja otworzę sobie klucze. Czekajcie, czekajcie.
A tutaj, tutaj są ogólnie...
Ja mam, ja mam sześćdziesiąt cztery buteleczki z expem, ludzie, więc wiecie.
Ym,
O, ktoś wylosował kilofik.
są
O, trójząb dostałem, słabo.
Ja, tr- ja człowieku,
O, elytrę
to są moje rzeczy.
ja trójząb,
ktoś wylosował.
To są moje
Bacona ktoś wylosował.
dwanaście broda. Kto? I co?
to,
O, bacona ktoś, szalkerową skrzynię mam, pałeczki Blaze'a, złoto, buteleczki z expem, buteleczki z expem.
to, to wylosowałem.
Gówno, same gówno. Gówno.
Masz, masz, chodź, chodź, nawalamy.
Czekajcie, ja zaraz będę.
Dobra. Ja też mam to.
Ogólnie to jest, ogólnie to jest mój szalker. To jest mój szalker, to jest to wszystkie rzeczy, które zostały. Ej, no kurde, bo to.
Gościu, a ja mam, ja mam gościu, mam, mam cztery szalkery prawie zapełnione.
dwunasty level.
O, zabrałem.
Dajesz.
<laughs> Tak, tak se, mam tu szelkerów milion i to wszystkie z loterii. Dobra, mam tam dawać wbijać, mam dawać,
Ogólnie tam, ogólnie tam Leniuszek, co widziałeś, to były moje rzeczy wydrapione.
mam też dawać wbijać?
No dawaj, dawaj, wbijaj, wbijaj.
Ogólnie ja teraz.
Dobra, tylko laga dostałem i mnie cofnęło. Nie.
Ogólnie ja teraz widzowie szarka robię, idę na sklep i kurde, tak wam będę relacjonować, co ja teraz robię, bo ogólnie teraz ja
Gościu bacona jakiś wylosował.
daję
Ja my, ja bacona fajnie.
Ogólnie, ile wy macie hajsu? Bo może nam starczy na Discord jakiś.
E, mało. No, ja mam mało, bo wczoraj wydałem na, na co wydałem?
Trzy, trzy K. Ja mam trzy K.
Na Netherite.
Ja mam trzy K. trzy K mam.
Bo ja mam
Masz?
trzy K mam.
tysiąc.
To dajcie mi dwa K, dajcie mi dwa K, bo to chyba można...
Ja mam tysiąc.
A nie, a nie da się.
I...
Nie da się.
Ile... Ma, ym...
Ja mam tysiąc tylko.
Się do overa, kurde.
Jakie lagi?
O, już mam tego.
Ja...
Yy, ludzie, mam. Niedługo też się pojawi. No, tego. Pojawi się link. Yy, ludziska. Do mojego teksturpaka. Na razie jeszcze robię teksturpak, ale na przykład już. No, będę wysłał moim teraz kolegom na czacie. Lub wiecie w ogóle.
Ja was też, ja was też zapraszam na mojego Discorda, może się nie zgodzi, to będzie link w opisie.
Ej, wysłałam tego link na, na czacie do Mediafire. Wysyłam link. Widzicie?
Tak widzę. Nie, jeszcze nie przyszło, ale...
Kliknij.
Jeszcze nie
Ale nie,
Przyszło, przyszło do mnie, przyszło
przyszło.
nie, nie. Na czacie w Minecrafcie, na czacie w Minecrafcie, nie na D C.
do mnie.
W Minecrafcie?
Tak, ale to, to, to weź, bo tam Discord nie, nie da się kliknąć, wtedy jakoś kurde nie da kliknąć.
To poczekajcie, ludziska, bo oni muszą.
Nie. No.
Ja, ja piszę na czacie, że ja może kupię właśnie no, kilo sześć na trzy.
Macie. Na Discordzie, macie, wysłałem wam na Discordzie.
Ej, no, bo ty i tak masz mi oddać ten kilo, kurde, no sześć trzy, to, to może kupisz ten kilo właśnie za tą no, sztabkę netherite, kurde.
Ludzie,
E.
Bo ktoś
ludzie.
Stary.
Cztery naprawdę.
A, a i co ja tu mam dać? Zgodę? Nie wiem. Jak ja to mam pobrać?
Zgodę tej. Ja wam, poczekajcie ludzie, zakończymy ten odcinek, ale widzicie, to jest naprawdę cudowny serwer. Polecam, będzie do niego I P i jeszcze, jeśli ktoś dołączy do naszego Discorda, będzie mógł z nami grać. Polecam. Komentował Szaraczek M C. Papa ludziska.